To prezentacja Joint Task Force osiem dotycząca operacji Dominic przeprowadzonej na wyspie Johnston. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Stany Zjednoczone wznowiły atmosferyczne testy jądrowe w odpowiedzi na złamanie przez Związek Radziecki moratorium na testy jądrowe. Operacja Dominic została zaprojektowana, aby przeprowadzić testy jądrowe na dużych wysokościach i w przestrzeni kosmicznej, zbierając kluczowe dane na temat efektów broni. Wyspa Johnston, odległy atol na Oceanie Spokojnym, około osiemset mil na południowy zachód od Hawajów, została wybrana jako główne miejsce tych testów. Jej odosobnienie zapewniało bezpieczeństwo i umożliwiało precyzyjne pomiary naukowe. Joint Task Force osiem, składająca się z personelu wojskowego i cywilnych naukowców, otrzymała zadanie zaplanowania i realizacji operacji Dominic. Operacja zaangażowała wiele rodzajów sił zbrojnych i wymagała rozległej koordynacji logistycznej.
Testy na dużych wysokościach przeprowadzono za pomocą rakiet Thor, które wynosiły głowice jądrowe na wysokość od pięćdziesięciu do czterystu kilometrów nad ziemią. Każdy test wymagał skrupulatnego przygotowania, od montażu rakiet po kalibrację instrumentów. Jednym z najważniejszych testów był Starfish Prime, przeprowadzony dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku.
Rakieta Thor wyniosła głowicę o mocy jeden przecinek cztery megatony na wysokość czterystu kilometrów. Detonacja wywołała jaskrawy rozbłysk widoczny na całym Pacyfiku i potężny impuls elektromagnetyczny. Efekty testu Starfish Prime były niezwykłe. Wybuch stworzył sztuczny pas radiacyjny w magnetosferze Ziemi, który utrzymywał się przez miesiące i uszkodził kilka satelitów. Na Hawajach, osiemset mil dalej, niebo rozświetliło się zorzą polarną, a niektóre systemy elektryczne uległy zakłóceniom i awariom.
Starfish Prime dostarczył bezcennych danych na temat zachowania wybuchów jądrowych w kosmosie, pogłębiając wiedzę armii amerykańskiej o efektach elektromagnetycznych i ich implikacjach dla systemów wojskowych i cywilnych. Inne testy w ramach operacji Dominic obejmowały Bluegel, Chuckmay i Kingfish, każdy przeprowadzony na różnych wysokościach i z różnymi celami. Te eksperymenty poszerzyły wiedzę Amerykanów o efektach broni jądrowej w różnych warunkach. Wyspa Johnston pełniła funkcję tymczasowego centrum naukowego podczas tej operacji. Setki naukowców, inżynierów i personelu wojskowego pracowało razem, obsługując złożone zestawy instrumentów do rejestrowania danych z każdej detonacji. Instrumenty rozmieszczono na wyspie, na morzu i w powietrzu. Urządzenia te mierzyły fale uderzeniowe, promieniowanie gamma, strumień neutronów i inne zjawiska, dostarczając kompleksowego obrazu efektów każdego testu. Testy wymagały precyzyjnego wyczucia czasu i koordynacji. Starty rakiet były uważnie monitorowane, a protokoły bezpieczeństwa ściśle przestrzegane, aby chronić personel i sprzęt. Operacja Dominic nie odbyła się bez wyzwań. Niektóre testy, takie jak początkowa próba Bluegel, napotkały trudności techniczne wymagające szybkiego rozwiązania problemów i dostosowań przez grupę zadaniową. Pomimo tych przeszkód operacja osiągnęła swoje cele. Zebrane dane wpłynęły na strategię militarną U S A i przyczyniły się do rozwoju systemów obrony przeciwrakietowej.
Pod koniec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku operacja Dominic zakończyła ponad trzydzieści testów jądrowych. Wyniki ukształtowały międzynarodowe dyskusje na temat testów jądrowych i podkreśliły potrzebę porozumień w sprawie kontroli zbrojeń. Gdy testy dobiegły końca, wyspa Johnston wróciła do swojego spokojnego funkcjonowania. Tymczasowe instalacje zostały rozebrane, pozostawiając po sobie dziedzictwo osiągnięć naukowych. Operacja Dominic jest świadectwem pomysłowości i poświęcenia tych, którzy pracowali w trudnych warunkach, aby zwiększyć bezpieczeństwo narodowe i wiedzę naukową. To była prezentacja Joint Task Force osiem. Dziękujemy za uwagę.